Jeśli masz ochotę na pulpety lub kotlety mielone domowej roboty, ale nie masz Thermomixa, a ostatnią rzeczą, na którą masz ochotę, to wyrabianie mięsa mielonego rękoma, to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, bo podzielę się z Tobą moim sposobem, moim patentem na wyrabianie mięsa mielonego. W misce mam już wszystkie składniki na pulpety, tudzież kotlety mielone, oczywiście z samym mięsem mielonym na czele. Mieszanie tego łyżką nie zda egzaminu, ponieważ składniki nie połączą się dobrze. Rękoma nie mam ochoty tego robić, bo po prostu tego nie lubię, ale tada! To, co ja wykorzystuję, to po prostu tłuczek, tudzież praska, tudzież ugniatacz do ziemniaków, ugniatacz do puree. Ten, którego ja używam, to po prostu zakończony taką płaską końcówką z dziurkami i moim zdaniem sprawdza się do tego celu idealnie, sprawdza się najlepiej. Nie jestem pewna, czy innego rodzaju tłuczki byłyby równie skuteczne, dlatego w opisie pod filmem podlinkuję Wam właśnie taki model, a właściwie kilka egzemplarzy takich modeli, abyście mogli sobie zobaczyć, jak niewiele takie urządzenie kosztuje, jeżeli jeszcze nie macie go w swoich zasobach kuchennych, chociaż prawdopodobnie jesteście już wyposażeni w tego rodzaju urządzenie. Spójrzcie, jak szybko, jak sprawnie można to zrobić. Zajmuje to dosłownie kilka chwil i bardzo niewielki nakład siły mięśni. Dlatego polecam Wam to rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to zachęcam do komentowania. Jeżeli Wy macie jakieś inne super sposoby na szybkie wyrobienie i skuteczne wyrobienie mięsa mielonego, to również zachęcam do komentowania. Bardzo chętnie się z tymi sposobami zapoznam. No i dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Subskrybujcie, jeżeli tego rodzaju treści Wam się podobają. Na razie!